Do tej pory mówiliśmy Wam o domu nad jeziorem, ale jesteście pewnie ciekawi, gdzie ten dom tak naprawdę stoi. A stoi tutaj, w miejscu, które wygląda jak kadr z filmu. Witajcie, hello. Chodź tu. Jesteśmy właśnie przed naszym ośrodkiem i chcemy pokazać Wam, co poza domem znajduje się na naszym osiedlu.
Bo my, tak jak kiedyś Wam powiedziałem w jednym materiale, nie kupiliśmy tylko domku, tylko kupiliśmy też 1/53 udziału w tych wszystkich wspólnych przestrzeniach, a jest ich tutaj dużo, bo to jest tak jakby ośrodek wczasowy, tylko że do mieszkania na stałe, bo jest, możemy Wam już zdradzić, i basen, i siłownia, i kino wspólne, i plaża, i przystań.
I plaża. Więc taki rekreacyjny.
Więc to wszystko zobaczycie w tym odcinku. Nie wszystkie rzeczy są jeszcze zbudowane, bo jesteśmy w trakcie budowy i ten ośrodek się jeszcze buduje i jeszcze 15 domków, czy tam 20 jest do postawienia, ale to zobaczycie w tym materiale.
No, większość. <laughs> Tutaj pokażę Wam bramę wjazdową, której jeszcze nie ma, ale ona się buduje i tu już powstają, widzicie, beleczki, tam będzie stróżówka.
Tak, to jest pierwszy punkt. Mamy bramę.
I tutaj pokażemy Wam też na wizualizacji właśnie, jak ona będzie wyglądać w przyszłości.
I tu, co jest kluczowe w tym ośrodku, to jest to, że jest ochrona 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. I no to jest mega, że zawsze, że czujemy się bezpiecznie, nie? Po prostu.
Tutaj będzie stróżówka. Tu mamy pierwszy drogowskaz, takich drogowskazów jest trochę w całym ośrodku.
No właśnie, no tu jest jak w ośrodku, po prostu, nie?
Jak w takim wczasowym, obozowym, tak jak mieliście 12 lat i jeździliście sobie na obozy.
Czasowym, A tutaj w tym miejscu, gdzie są samochody, tu będą takie domki, budki na łódeczki, bo no, łódki w sezonie zimowym musicie gdzieś, prawda, przechowywać i my będziemy mieli tu to miejsce.
Łódeczki.
Tu jest taki mega view na ten ośrodek, nie? Takie przestrzeń.
No. Dzisiaj jest, wiecie, pogoda taka, jaka jest w Polsce przez większość roku niestety, czyli jest za...
Jak przez większość roku, ty negacie. O, no nie.
Nie no, ja kocham Polskę, absolutnie, ale niestety, no taka jest prawda, że mamy klimat taki, jaki mamy. I tutaj był piękny śnieg jeszcze tydzień temu, a teraz jest szaro-buro i mokro. Więc niestety taki mamy klimat, ale i tak jest pięknie. A tutaj pokażę Wam znowu kolejny drogowskaz na plażę, domy, domy i domy.
Więc to, co ja sugeruję, Hani, żebyśmy na początku poszli do naszego domu.
Czekaj, wariacie.
Żebyśmy na początku poszli do naszego domu, pokazali tą ścieżkę, jak idziemy do domku.
Tak, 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 tak.
Potem pójdziemy sobie, drodzy Państwo, na plażę, potem zabierzemy Was na przystań, potem do miejsca, gdzie będzie basen, siłownia i kino, a potem się przejdziemy tym przy jeziorku, bo mamy taką własną drogę przy jeziorku i Wam to pokażemy.
Dokładnie.
Kupując ten dom wiedzieliśmy jedno. Nie chcemy uciekać na weekend, żeby odpocząć od życia. Chcemy żyć w miejscu, w którym odpoczywa się na co dzień. Nie pomyśleliśmy tylko o tym, że dostaniemy coś jeszcze. Coś, czego nie da się kupić. Ciszę.
Właśnie ten efekt chcieliśmy uzyskać z Gosią, że jakby mega dużo pracujemy i ja jakby jak sobie wyobrażałem mój plan dnia, jak jadę rano do pracy, potem wracam i jestem na wakacjach, jestem w niebie.
No. I teraz patrzcie, idziemy dalej tą ścieżynką z kamyczków.
Serpentyny jak we Włoszech.
<laughs> Tak, mamy górka pod górkę. Tutaj w zimę będziemy mieć mały problem, bo mamy takie, tutaj właśnie jest taka górka, potem jest zjazd, potem znowu jest w górę i tam pod nasz domek jest jeszcze jedna górka. My jesteśmy na najwyższym punkcie w całym ośrodku, więc to ma plusy, bo nas nie zaleje, ale ma też minusy, no bo w zimę jak jest ten śnieg, to już się przekonaliśmy, że po prostu parkowaliśmy tu i musieliśmy dojść, bo nie było możliwości wjechania.
Zobaczcie, to jest nasz domek, a jak Gosia odwróci się o 180 stopni, to zobaczy.
To to jest nasz widok.
Ała.
Zaprowadzę Was wejściem, którym będziemy wchodzić zazwyczaj. Tu jest nasz podjazd. Mamy na przykład jeszcze też takie urozmaicenie. To jest też pewna atrakcja, dziura w płocie. Bardzo fajna, no nie każdy może sobie na taką pozwolić, tak?
Mamy naprawdę bardzo dużą działkę, bo ta nasza działka, Gosia może zostać, ja pokażę.
Spodnie ci spadają.
Ona o tu się kończy.
Tam się kończy działka.
Tutaj mamy bardzo dużo przestrzeni do zagospodarowania. I tu właśnie będziemy mieli dwie drogi. Jedna droga będzie górą, o tutaj, żeby można sobie było przejść,
Wokół domu, żeby sobie swobodnie przejść.
a druga będzie tędy.
Na dole.
Kierujemy się o tam.
Gdzie?
Tam to, co widzicie, to jest plaża z pomostem. Strasznie wielki jest ten pomost. Mega on jest i my z Gosią uwielbiamy tam przychodzić i patrzeć po prostu na jezioro.
Jest piękny, no.
To jest super, że mamy do wszystkiego blisko, ale nie widzimy tych części wspólnych, bo tam będzie pewnie głośniej zazwyczaj.
Fajny. Tak. No i nie słyszymy, więc to też dobrze.
Więc jest mega. My jesteśmy schowani z tyłu ośrodka, jakby mamy widok na jezioro. No ja uważam, że to jest najlepsza lokalizacja w całym ośrodku. Ale tak szczerze się ekscytuję, bo to jest, Boże, że my mamy pomost i plażę jakby własną w tym ośrodku pod domem.
Jesteś podekscytowany? Pod domem. No.
Jesteśmy na naszej plaży. Tutaj mamy własną, prywatną plażę na tym ośrodku i w sezonie letnim i wiosennym są tu rozstawione leżaki. Tu jest jakaś strefa czystej wody.
Jest tak czyściutka, że widzicie dno.
Jakby nigdzie w Polsce nie widziałem tak czystego jeziora. Nigdzie.
Jest po pierwsze czyste, po drugie ciche. No jest...
Bo tutaj, ciche, odniosę się do tego, co Gosia powiedziała, bo tutaj nie mogą w ogóle pływać motorówki silnikowe, tylko elektryczne, bo tu jest jakaś strefa ciszy.
Dlatego mi się na przykład często myli, często mówię zamiast jezioro morze, bo mi się to jezioro tak kojarzy właśnie z takim morzem, bo ma trochę takie fale, jest takie właśnie, kurczę, no jest tak magicznie.
Tak, tu są fale, jak wieje wiatr.
A nasza chata jest tam.
To tu jakby tu się Gosia popłakała, w tym miejscu.
No.
Jak pierwszy raz przyjechaliśmy. O, no jak zimny prysznic.
Zimna?
Zamiast się myć u siebie, będę mył się tu.
Dobra, już skończ.
Takim biodegradowalnym mydłem.
Tak.
Takim jak...
Ej, tak jak my na wyjeździe.
No właśnie. I tu można, bo to jest woda słodka w jeziorze.
Słuchajcie. No, no.
I jeszcze jaka czysta.
My już mamy takie doświadczenie mycia się w morzu akurat. Nie, w jeziorze też. W jeziorze się myliśmy i w morzu się myliśmy.
W morzu się myliśmy? Gdzie w morzu?
Jak się zatrzymaliśmy w Santa Margarita?
Widzicie, tu jest ten pomost. Przed chwilą się skończył, a tu jest już drugi. Drugi pomościk, o którym wam mówiłem i gdzieś w tym miejscu będzie stała nasza łódka. Ta łódka będzie elektryczna, tak? Że będziemy mogli od razu ładować sobie ją tutaj.
Tak.
Widzicie, są wyprowadzone gniazdka.
Jest ten
Tam będzie jakiś system na kartę, że przykładamy i nam zlicza płatność. Dwupiętrowa przystań, w której będziemy sobie robili herbatki.
schadzki ze znajomymi, winko, herbatkę, gry planszowe. Fajne.
Wracam do domu, przekraczam bramę, nagle jestem na wakacjach.
Ja wiem, i idziesz sobie...
O co chodzi?
<laughs> O co chodzi?
I jakby przychodzę tutaj po moją łódkę i wypływam sobie na środek jeziora, żeby sobie popracować. Wiesz co, nie mogę za bardzo rozmawiać, jestem na środku jeziora.
Ale to ty dzwonisz. <laughs>
<laughs> No właśnie, tak będzie. I potem wracam tu, przypływam moją łódką i idę się napić winka w przystani.
To jest taka ścieżynka, słuchajcie, dookoła wszystkich, całego ośrodka tak naprawdę. Możecie sobie przejść przy wodzie przez cały ośrodek. I to jest taka nasza ścieżka, którą zawsze sobie idziemy, jak właśnie kogoś zapraszamy, żeby pokazać domek, to sobie idziemy właśnie nią. Po lewej jest jeziorko, po prawej jest nasz ośrodek, a z przodu jest jakiś wariat. Wariacie, cały czas masz to. O, ja jestem normalna.
Dobra.
Tak się chodzi. To jest też runway. Model runway. Dobra, chodź. Chodź, bo wstyd. Podchodzimy teraz do tej głównej części wspólnej, czyli tej największej i najatrakcyjniejszej tak naprawdę, bo tutaj będzie basen, będzie siłownia, będzie workspace i jeszcze i kino.
I kino.
Tutaj też będą właśnie miejsca parkingowe dla naszych gości. Ja szczerze idę z wami po raz pierwszy. Jeszcze tam nie byłam, nie wiem, czy ty tam podchodziłeś już wcześniej?
Nie. To, co oni mówili, to że w tym roku, jeszcze w tym roku, mieli wykopywać fundament pod basen, bo tu mówiliśmy wam, że będzie basen, kino, siłownia, ale nie powiedzieliśmy wam jeszcze, że na boku tej skarpy, od tamtej strony, będzie taki amfiteatr.
Ach, tak.
Tu będzie taki amfiteatr i tam będą zajęcia jogi.
To będzie na jogę, słuchajcie. Ja kocham jogę, to taka moja prywatna po prostu obsesja.
Ten amfiteatr będzie na tym wzgórzu i tu też możecie widzieć przystań, nie? Tam, gdzie już byliśmy, czyli obeszliśmy takie koło, zrobiliśmy i wróciliśmy tutaj, do tej przestrzeni wspólnej. Stąd też są piękne widoki w ogóle na jezioro.
Tak.
Z każdej strony tu jest 180 view.
Tutaj generalnie to też będzie dwupiętrowe, więc to będzie też wyższe i będzie widać bardziej to jeziorko, które tam jest.
Na to jeszcze będziemy musieli poczekać rok, bo to dopiero pod koniec przyszłego roku powstanie wszystko.
Mhm.
Ale też rozmawialiśmy z Gosią, że mega fajnie, bo też wam będziemy pokazywali, jak rozwija się ten ośrodek również razem z nami.
Tak, tak. No bo my będziemy się budować, znaczy budować, wykańczać i to się będzie wykańczać i tak na koniec zrobimy Wam podsumowanie, jak u nas to wyszło i jak wyszło to wszędzie indziej i dookoła i tak naprawdę przejdziemy ten proces wszyscy razem.
No. Nie no, ale tak, Hani, jak sobie staram się porównać ten ośrodek z jakimkolwiek innym miejscem w Polsce, to jakby nie jestem w stanie.
No, no. Ja też nie.
A teraz chcemy wam jeszcze pokazać miejsce, nad którym się zastanawialiśmy, bo mieliśmy dwie możliwości. Albo nasz dom, albo miejsce tutaj.
Tu jeszcze nie ma domu.
Tu jeszcze nie ma domu, bo ogólnie cała historia naszego domu jest taka, że go kupił ktoś inny i po prostu nie przeszedł mu kredyt hipoteczny, bo oni, deweloper tutaj robi tak, że dopiero jak ktoś przychodzi i wykłada kasę, to dopiero on zaczyna budować dom.
On jest w planie.
Więc my przejęliśmy tak jakby dom po kimś innym. Po prostu my idealnie w momencie, kiedy my weszliśmy, okazało się, że tamci ludzie nie są w stanie sfinansować tego domu i on wrócił na rynek. I my go przejęliśmy.
Tutaj tego domku właśnie jeszcze no nie ma. I dopiero jakbyśmy kupili ten dom, to on zacząłby powstawać, więc on powstałby, nie wiem, no za ponad rok pewnie dopiero. Bylibyśmy w tym momencie, w którym jesteśmy teraz. Chodźcie, pokażę Wam widok. Ten widok stąd na jezioro jest taki. Tutaj co prawda on ma jeden plus, który my właśnie dlatego rozważaliśmy to, ponieważ on ma inny widok, który jest naprawdę fajny. On ma widok na te pola, które też są bardzo, bardzo piękne. No ale wiadomo, pola, a jezioro, no to jest no nie do porównania. Jest przepięknie, bo
W ogóle w jakim rejonie jest ten ośrodek? To jest po prostu
to jest to, jak wygląda to dookoła naszego ośrodka.
przepięknie.
Tam są pola, przez które będziemy pewnie biegać. No to w takim razie zrobiliśmy deal życia, można tak rzec.
Znaczy, no, jeśli porównujemy do innych domków, to deal życia, ale tak ogólnie ten dom i tak był strasznie drogi, Gocha.
Ja wiem, ja wiem, ale chcę się pocieszyć, tak? No i teraz wróciliśmy do miejsca, w którym zaczynaliśmy, czyli do stróżówki.
Tak, tak, tu będzie ochrona, tu jest ta brama, my poszliśmy sobie tam, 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 do przystani, obeszliśmy cały ośrodek dookoła.
Tak. Obeszliśmy i pokazaliśmy Wam wszystko. Są decyzje, które dopiero po czasie pokazują, jak wiele za sobą niosą. Myśleliśmy o domu. Nie wiedzieliśmy, że razem z nim dostaniemy całkiem nowe życie. Zaczynamy remont naszego domu. Jak kopciuch. Będę oddzielała ziarna od grochu. Czy ja jestem nie do zniesienia?
Rozpierdziel.
To jest koniec.